Cześć! Dziś pokażę, jak zrobić poczwórny generator kobla. A więc tak, potrzebujemy do tego jakiegoś materiału, nie wiem, na przykład ja sobie wziąłem kamień. No, to zaczynamy. Stawiamy 4 kratki w górę, na przykład ja sobie wziąłem, no ten, no wziąłem se kamień, no nie, ale wy sobie możecie do... No i tak poczwórnie. Tylko żeby wyglądało nie, że taki jakby kwadrat, tylko no kwadrat bez boków, o. Tak. I na dole wycinamy jedną kratkę. W górę. I zobaczcie, to ma tak wyglądać. A, i kopiemy jedną dziurę w dół, znaczy w środku kopiemy jedną dziurę w dół. A na górze jeszcze wsadzamy lawę. I z tym to na razie koniec. I teraz robimy ten dziury, żeby zrobić te, żeby kamień się robił, wiecie. Ciach, ciach. Ciach, ciach. Ciach, ciach. Ciach. To tak wygląda. I na wprost wody zróbcie dziurę. I robi wam się... Kurde, creeper! No idź stąd! No i mamy poczwórny generator kobla. Jeszcze zrobimy tak, tak, tak. No i tak. Mamy gites. Możemy sobie też tak kopać. Ło! Tak i tak. Dobra, dziękuję za ten odcinek.